Hej, witajcie gdzieś nad wodą. Jest poniedziałek, 22 kwietnia, godzina 10, a ja znowu nad wodą. Dzisiaj jestem na jeziorze, na którym byłem 2 tygodnie temu i będę znowu próbował łowić drapieżniki, czyli szczupak, okoń. No i bardzo ważna informacja na wstępie dla tych, którzy nie subskrybują, a oglądają i nie wiedzą, że mieszkam w Anglii. Tutaj na jeziorach możemy łowić przez cały rok szczupaki. Nie ma problemu. Nie zabieramy ryb w ogóle, ale możemy łowić szczupaki przez cały rok. Więc nie oburzajcie się, że łowię w kwietniu jeszcze. Kolejna sprawa. Ryba tutaj już jest, szczupak już jest tutaj dawno wytarty. Dlaczego? Klimat w Anglii jest zdecydowanie łagodniejszy niż w Polsce. To jezioro na przykład w tym roku nie było w ogóle zamarznięte. Gdzieś tam jakaś zatoka, jednego razu jak tutaj byłem, była zamarznięta zatoka na stojącej wodzie i ta kra lekko spłynęła, stąd widziałem, że gdzieś tam jakaś część jeziora była przymarznięta. Także ta ryba tutaj szybciej się wyciera. Dodatkowo powiem Wam, spójrzcie, to jest przeogromna zatoka, która jest bardzo płytka. Także ta woda tutaj dużo szybciej się nagrzewała. Zobaczcie, tu są wszędzie gałęzie, patyki, drzewa wystające. Więc te warunki tutaj do tarła były dużo szybciej dobre. Woda osiągnęła odpowiednią temperaturę, dotarła dużo szybciej niż w Polsce. Także ja po raz kolejny tutaj dzisiaj startuję za drapieżnikiem. Dzisiaj będę używał dwóch spinningów, jeden lekki, taki okoniowy 3 do 15 gram CW i taki cięższy 10-40. No i co? I próbuję łowić drapieżnika. A co złowię? Za chwilę zobaczycie. Zapraszam na odcinek. Działamy. Składam spinningi i ruszamy do boju. No i dobra. Wędka gotowa. Zaczynam od muchy, takie około 30 cm. Powiem w ten sposób. Nie złowiłem jeszcze szczupaka na taką dużą muchę. Miałem wyjścia, próby ataków, ale no nie na tyle. Nigdy nie był to taki atak, żebym mógł go wpiąć. Zobaczymy, może dzisiaj. Albo nie. Dzisiaj na pewno coś będzie.
No słuchajcie, tam się nic nie wydarzyło, więc postanowiłem zmienić miejscówkę. No i od razu dekorację. Tam rzucałem różnymi przynętami, nic. Zobaczymy, co tutaj. Pięknie. No, kolejna miejscówka. Ostatnio jak tu byłem, to wyjechał mi spod tych trzcin tutaj. Piękny, no taki 80 plus, no ale no niestety nie zaatakował. Próbowałem różnymi przynętami, ale niestety. No jako że na średnie przynęty nic się nie dzieje, nawet wyjścia, a do tego stanowiska ostatni raz jak doszedłem, to już miałem 3 kontakty, w tym jeden wyjęty był. Wjeżdżam w małe przynęty, zobaczymy. Może okonia jakiegoś uda się dorwać.
No słuchajcie, raport z akcji jest taki, że jeszcze nie miałem żadnego kontaktu z rybą dzisiaj. Ostatnim razem do tego miejsca, jak doszedłem, to miałem dwie ryby już zaliczone, plus dwa kontakty wzrokowe, a tu dzisiaj kompletnie nic. Nie wiem, co się dzieje. Próbuję drobno, próbuję średnio, próbuję grubiej. Nic. Kompletnie zero efektu. No ale dobra. Najbardziej mnie dziwi to, że nie mam okonia w ogóle. Ani nawet puknięcia okoniowego na drobne jakieś tam przynętki. Nic. Nie mam pojęcia, gdzie są te okonie. I szczupaki też nie mam pojęcia, gdzie są. No słuchajcie, raport z akcji jest taki, że jest 12:45, a ja cały czas bez kontaktu z rybą. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Ani okoń, ani szczupak, nic, kompletnie nic. Zero wyjść, zero ataków, zero wyjść, po prostu nic. No, czasem i tak bywa.
No, pogoda jest całkiem przyzwoita. Choć jest, no nie jest za ciepło, bo jest około 11-12 stopni. Co jakiś czas wyjdzie słońce, to troszeczkę pokropi, także nie jest źle, wiatru nie ma, ale no niestety ryby kompletnie niechętne. No słuchajcie, tak długo, długo nic. Nie udało mi się co prawda nagrać holu. Jest 88 centymetrów. Piękna, duża sztuka. A, to lubię. Wreszcie po ładnych paru godzinach, bo jest 13:30, mamy to. No, wracamy do wody. 88 centymetrów. Przepiękna sztuka. Holu niestety nie udało mi się nagrać. Miałem wszystko złożone, bo tak nic, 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 więc nie przygotowywałem już na tym stanowisku. Ale pięknie zebrał. No i zobaczcie, uderzył w taką dwunasteczkę kanibala. 88 centymetrów, to chyba dwunastka. Pięknie. Nie było żadnych pytań, po prostu było bum, łupnął i było po temacie.
No cóż, ja już na kolejnej miejscówce pada delikatny deszczyk, taka bardziej mrzaweczka. No, co jakiś czas jeszcze próbuję powierzchniowo, takim chlapciakiem, ale też bez efektów. No i słuchajcie, jestem już w ostatniej miejscówce z otwartej wody. Piękny 55-centymetrowy szczupaczek. Drugi dzisiaj na zakończenie. W zasadzie już decyzję podjąłem. Zbliża się godzina 15:30. Mówię, dobra, jeszcze parę rzutów i wracam do domu. I zobaczcie, jeszcze udało się dołowić jednego wariata. I tak jak wspominałem, zbliża się godzina 15:30. Po ponad 5,5 godzinach wędkowania kończę. Ostatni rzut.
Dobra, jeszcze jeden. Ostatni. Koniec. No i słuchajcie, tak jak wspominałem, po 5,5 godziny kończę. Udało się wypracować dwa brania. Jedna przepiękna ryba, 88 cm, naprawdę to już budzi szacunek taka ryba. Druga 55, mniejsza, ale też cieszy. Obie ryby wzięły z otwartej wody, także można było się nacieszyć tymi rybami. No, jeżeli chodzi o tą dużą rybę, tego 88 cm, to powiem Wam szczerze, że na początku tak dosyć słabo szedł. Dopiero w połowie dystansu zaczął się robić coraz cięższy i coraz mocniej zaczął walczyć. Także było fajnie, było z czym się pobawić. Ten mały, no to małe, no wiadomo, no 55 cm, tutaj nie było żadnych tam problemów z wyciągnięciem. Na dzisiaj tyle. Jeżeli się podobało, łapki w górę, przycisk subskrybuj, wiecie po co jest. No i co? I następnym razem widzimy się gdzie? Gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!